Jednym z dość często zadawanych mi pytań jest, co zrobić, jakie ćwiczenia robić, żeby wyrzeźbić sobie takie mięśnie, jakie mam ja. Tak więc dzisiaj po prostu kilka słów na ten temat. Zanim jednak udamy się na siłownię i pokażę Ci, jakie ćwiczenia robię, żeby mieć taki brzuch, jaki mam, chciałbym, żebyś miał świadomość, że odpowiedź na to pytanie ma dwa oblicza. Dlatego, że połowę walki o wygląd naszego brzucha tylko robimy na siłowni, ćwicząc te mięśnie. Cała reszta odbywa się tak naprawdę w kuchni, kiedy przygotowujemy naszą dietę i w momencie, kiedy ją potem jemy. No i teraz powstaje pytanie, jak prawidłowo tą dietę prowadzić? I tak się składa, że organizuję webinar darmowy, w którym powiem o siedmiu błędach, które każdy z nas jest narażony, na które każdy z nas jest narażony, e, przez które nigdy nie dojdzie do formy. Ok? Są to błędy, które nam branża produkująca suplementy i branża fitness bardzo często wciska. Część z nich jest świadoma po to, byś nie miał efektów i dalej kupował suplementy, a część jest tylko dlatego, że po prostu ci ludzie nie do końca czasami rozumieją, o czym mówią. Tak więc link do zapisu w opisie pod filmem. szóstego sierpnia, godzina dwunasta w sobotę. Natomiast w tym momencie udamy się na siłownię i pokażę Ci dokładnie, w jaki sposób ja ćwiczę mięśnie brzucha i porozmawiamy sobie też troszeczkę o mięśniach brzucha ogólnie rzecz biorąc. Zacznijmy może od czegoś takiego. Rolą mięśni brzucha nie jest wyglądać fajnie na plaży, tylko rolą mięśni brzucha jest utrzymać Twój kręgosłup w prawidłowym położeniu pod obciążeniem. I też należałoby sobie zdefiniować w tym momencie, co to znaczy pod obciążeniem, bo to też nie jest takie oczywiste. Czy pod obciążeniem to znaczy w momencie, kiedy robisz skłon na mięśnie brzucha? Nie. Pod obciążeniem to znaczy w momencie, kiedy stoisz, kiedy idziesz, kiedy biegniesz, kiedy robisz przysiad, kiedy robisz kettlebell swing, kiedy robisz wyciskanie nad głowę. Bo należy sobie zadać pytanie, w jaki sposób na Twoje funkcjonowanie, na Twoją zdolność skoordynowanego poruszania się, jaki, jakie przełożenie ma ta pozycja? Czyli tak zwany skłon na mięśnie brzucha. Bo jak stoisz, tak, ja teraz siądę bokiem, ale wyobraź sobie, że stoję, tak, mam wyprostowane biodro i stoję. To stoisz w taki sposób? Czy może stoisz w ten sposób? To w której pozycji, tak na intuicję, e, powinniśmy ćwiczyć nasze mięśnie? No raczej w tej, w której one będą realnie pracować, żeby uczyć nasz układ nerwowy, I kształtować nasze mięśnie do funkcji, do której zostały one przez naturę w cudzysłowie zaprojektowane. Z tego powodu ćwiczenia, które Ci pokażę, będą opierać się o prostą zasadę, że musisz przyjąć pewną określoną i prawidłową pozycję ciała i ona jest o tyle fajna, że ona jest uniwersalnie prawidłowa, tak? Pewne aspekty ułożenia kręgosłupa powinny zostać zachowane niezależnie od tego, czy wyciskasz na ławce, czy wyciskasz nad głowę stojąc, czy robisz przysiad, czy robisz wykrok. I nie będą się męczyć tylko mięśnie brzucha, tak jak w tych wszystkich bzdurnych ćwiczeniach na mięśnie brzucha, które widzi się w wykonaniu dziesiątków po prostu pseudotrenerów, przepraszam, na siłowniach, tylko będą Ci się męczyć też inne części ciała, więc bądź na to gotowy, że na przykład w prawidłowo wykonanym podporze przodem będą Ci się męczyć na przykład między innymi mięśnie czworoboczne czy najszersze grzbietu, e, mięśnie odpowiedzialne za rotację zewnętrzną barku, czy czworogłowe uda nawet i biodrowo-lędźwiowe oraz e, no, nawet łydki mogą się zmęczyć, jak tak sobie pomyślę na ten temat. Więc to jest to. I dzisiaj będzie to zestaw ćwiczeń, który Ci pokażę, gotowy do wykonania przez Ciebie. Będziesz mógł go zrobić trzy cztery razy w tygodniu. Ja bym polecał właśnie trzy cztery razy w tygodniu go zrobić. I to jest zestaw ćwiczeń dla początkujących. I to są ćwiczenia, które pozornie są bardzo proste. I być może nawet je robisz już i być może one już są dla Ciebie proste. Już je od jakiegoś czasu robisz, one już się stały dla Ciebie proste. Ale w momencie, kiedy wykonasz je w prawidłowy sposób, tak jak ja Ci dzisiaj pokażę, gwarantuję Ci, że one nigdy nie robią się proste. Ja po wielu latach wykonywania tych ćwiczeń nadal mam z nimi problemy i nadal muszę się naprawdę spiąć, naprawdę wysilić, żeby je prawidłowo wykonać. Owszem, jestem w stanie wykonać więcej powtórzeń lub dłużej utrzymać pozycję, ale nie zmienia to faktu, że te ćwiczenia są na, dla mnie nadal bardzo trudne. No to co? Pokazuję Ci, jakie ćwiczenia i potem powiem Ci, jakie są zasady, w jaki sposób przerobić te dwa ćwiczenia na trening mięśni brzucha, skuteczny dla początkującego. Ćwiczenia, które Ci dzisiaj pokażę, będą to ćwiczenia wykonywane przez Ciebie izometrycznie. Oznacza to, że będziesz w bezruchu utrzymywać swoje ciało w określonej pozycji z prawidłowo ustawionym kręgosłupem. I metoda progresji tych ćwiczeń jest taka, że możesz je wykonać przez jakąś określoną ilość czasu w pierwszym tygodniu, pięć sekund dłużej w drugim tygodniu, kolejne pięć sekund dłużej w trzecim tygodniu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wraz ze wzrostem Twojej siły mięśni brzucha będziesz mógł dłużej, przez dłuższy czas je utrzymać. Ale w wypadku pierwszego ćwiczenia, które Ci pokażę, warto jest, żebyś przerobił je na ćwiczenie robione na powtórzenia. W jaki sposób? Normalnie będziemy uczyć się utrzymania, powiedzmy, pięciu pozycji w trakcie ru- zakresu ruchu, tak? Czyli załóżmy, musisz wykonać jakiś ruch z prawidłowo ułożonym kręgosłupem i musisz to ułożenie zachować pomimo wykonania ruchu. E, I w tym momencie, żeby to osiągnąć, uczymy się pięciu na przykład pozycji które są częściami składowymi pełnego ruchu. W tych pięciu pozycjach umiesz utrzymać prawidłowo ustawiony kręgosłup i dopiero wtedy łączymy te znane już układowi nerwowemu pozycje w kompletne ćwiczenie. Żeby za dużo nie gadać o rzeczach, których nie potrafisz sobie wyobrazić, po prostu przejdę do rzeczy. Wyjmę mikrofon, przepraszam, nie mikrofon, tylko dyktafon z kieszeni, bo pewnie i tak mi wypadnie. I teraz tak, ćwiczenie, które dzisiaj dla Ciebie przygotowałem, jest bardzo proste i pewnie je znasz, czyli utrzymanie nóg nad ziemią izometrycznie. Tylko że większość osób robi to w ten sposób i się męczą. Okej, fajnie, tylko tu mam taką japę, że jestem w stanie własną rękę przełożyć pod spodem. W tym momencie to ćwiczenie nie ma absolutnie żadnego sensu, bo zastanówmy się, czy z tak ułożonym kręgosłupem stoisz? No nie. Kręgosłup powinien być mniej wygięty, więc to ćwiczenie zaczynamy kompletnie inaczej i ono teraz dopiero zrobi się męczące. Po pierwsze, dajesz kolana do klatki piersiowej, co dociśnie twój kręgosłup do maty. Wciągasz brzuch na maksa, widzisz? Pyk. Pyk. Brzuch został wciągnięty. I teraz masz kręgosłup dociśnięty do maty tak, że tu nie ma żadnej szpary. Czyli jak sobie to wyobrazisz, miednica musi się obrócić w ten sposób. Ok? I teraz z wciągniętym brzuchem, nie tracąc kontaktu kręgosłupa z matą, wyciągasz nogi do przodu. Taką pozycję utrzymujesz na przykład dwadzieścia sekund na początku, potem możesz trzydzieści czterdzieści sekund. Ćwiczenie jest o tyle trudne, że większą część energii pochłania nie samo utrzymanie nóg nad ziemią, tylko utrzymanie kręgosłupa dociśniętego do maty i wciągnięcie brzucha. Przyznam Ci szczerze, że dla mnie to ćwiczenie nadal jest częścią mojego programu treningowego, mimo że początkujący już nie jestem. Dlatego, że właśnie wyzwanie związane z nieustannym wciąganiem pępka do kręgosłupa jest największym wyzwaniem w tym ćwiczeniu, bo mięsień prosty brzucha, mięśnie skośne brzucha w tym ćwiczeniu są w dobrych pozycjach, jakby to Ci określić, to są duże, silne mięśnie, które mają ładne dźwignie do działania. Duże dźwignie i łatwo jest im działać, ale mięsień poprzeczny brzucha ma tendencję do relaksowania się, wyłączania się, bo jest z reguły niedotrenowany, więc układ nerwowy go wyłącza tak czy siak, bo on i tak stanowi słabe ogniwo. A więc największym wyzwaniem dla Ciebie jest wciąganie brzucha, co będzie stanowić bodziec dla mięśnia poprzecznego brzucha, żeby się po prostu spiął na maksa, ok? I to jest pierwsza opcja. Druga opcja zaś to jest wykonanie tego ćwiczenia na powtórzenia. Czyli ustawiasz się do pozycji, wciągasz brzuch, dociskasz kręgosłup do maty, ręce kładziesz sobie na matę albo na podłogę tutaj, nie zapierasz się nimi zbytnio i wykonujesz powtórzenia. I w trakcie tych powtórzeń Twoim zadaniem jest utrzymać idealnie ułożony kręgosłup, tak? Czyli nie ma prawa być czegoś takiego, że tu ci się zrobi japa, albo że się zgarbisz tutaj, tak? Czyli rozkładamy się na macie. Możesz sobie wyobrazić, że twoje żebra odsuwają się jedno od drugiego, jednocześnie dwa dolne żebra są blisko miednicy i kręgosłup dociśnięty do maty. No dobrze, to by było ćwiczenie, które angażuje przede wszystkim mięsień prosty brzucha i mięsień poprzeczny brzucha. Mięśnie skośne brzucha odpowiadają w nim głównie za stabilizację i pomagają w tym ruchu, właściwie w bezruchu, tak? W tym, żeby miednica nie pochyliła się w tą stronę. Ona ma cały czas być dociągnięta, tak jak widziałeś przed chwilą na poprzednim klipie, e, tak jakbyś szczyt miednicy chciał dociągnąć do klatki piersiowej, obrócić ją, jak, albo jeszcze lepiej można powiedzieć, tak jakbyś chciał podkulić ogon pod siebie jak przestraszony pies. Natomiast drugie ćwiczenie w dzisiejszym zestawie to będzie ćwiczenie, które się nazywa antyrotacja, tak? Ogólny to jest zestaw ćwiczeń antyrotacyjnych, co oznacza, że na tułów wywierane są siły, które chcą go skręcić i uczymy się utrzymać tułów w bezruchu, niezależnie od tego, czy zaczynamy w pozycji neutralnej, czy zaczynamy w pozycji już zrotowanej. Staramy się nie dopuścić do dalszej rotacji w którąkolwiek stronę. Przy rotacjach bardzo ważne jest to, że dużo osób, próbując wykonać rotację i nie mając zakresu ruchu, zamiast zrobić rotację lub nie umiejąc po prostu jej wykonać, ucieka do hiperlordozy, czyli do takiego wygięcia. A nie chodzi o to, żeby się tu wygiąć i się skręcić, tylko żeby utrzymać kręgosłup ustawiony neutralnie i się skręcić. I zwróć uwagę, że ten zakres ruchu nie jest duży. Niemniej, dzisiaj skupimy się na... O, chyba głowę mi ucięło. Dzisiaj skupimy się na antyrotacji. Tak więc ćwiczenie jest następujące. Wklękasz sobie na szerokość maty, ustawiasz dłonie również na szerokość maty i zwróć uwagę, że pozycja jest dość wysoka, jeśli chodzi o to, gdzie są biodra. Wciągam brzuch, ogon daję pod siebie, spinam pośladki, ściągam łopatki i wsadzam, tak jakbym chciał łopatki wsadzić do własnej kieszeni, jednocześnie wkręcam ręce. Tak? Czyli jeszcze raz. Wciągam brzuch, ogon pod siebie, ściągam łopatki, wsadzam łopatki do kieszeni i wkręcam ręce. I teraz staram się zrobić mniej więcej to samo, co było w poprzednim ćwiczeniu, czyli wyprostować biodro, nie tracąc pozycji kręgosłupa i łopatek. Tendencja będzie taka, żeby zrobić coś takiego, co jest nieprawidłowe. Ogon pod siebie, pośladki spięte, brzuch wciągnięty. I teraz ćwiczenie jest następujące. Staramy się oderwać rękę od ziemi i dotknąć do przeciwległego barku. Ja muszę się też naprawdę spiąć, żeby Ci to wykonać prawidłowo i pokazać.
Tak więc to jest ćwiczenie, które mimo tego, że dedykuję je początkującym, nawet dla mnie jest w ciągu dalszym dość trudne i nawet złapałem zadyszkę w tym momencie. I teraz na czym polega bajer? Będziesz miał tendencję do tego, żeby w trakcie wykonania ruchu przenieść się w tą stronę, w ten sposób. A nie o to chodzi. Ustawiamy ogon pod siebie, ściągamy łopatki, wsadzamy łopatki do kieszeni, wkręcamy ręce i staramy się nie ruszyć się w żadną stronę, prawo, lewo, co spowoduje, że mamy nierównomierną podstawę ciała. Mamy rękę tutaj i dwie nogi tutaj. Więc powstaje siła skrętna, bo ciężar naszego ciała po stronie ręki oderwanej chce nas skręcić. I my temu skręcaniu się naszego ciała mamy się przeciwstawić właśnie mięśniami brzucha. I teraz tak, ćwiczenia w tym momencie już znasz. Pracuj przede wszystkim nad pozycją ciała w obu ćwiczeniach, tak? Brzuch wciągnięty, ogon do siebie, ogon pod siebie podwinięty, jak przestraszony pies, łopatki ściągnięte, wsadzone do kieszeni i ręce wkręcone, tak? To jest prawidłowa pozycja kręgosłupa. E, I w tej pozycji dopiero wykonujesz jakiekolwiek ruchy. Jeśli chodzi o to, jak przerobić to na program treningowy, trzy cztery razy w tygodniu. Na początek wystarczą trzy serie pierwszego ćwiczenia po dwadzieścia sekund i trzy serie drugiego ćwiczenia po pięć dotknięć do ręki w takim tempie, jak w tej chwili pokazuję. I wskazówka. W momencie, kiedy odrywasz ręce od maty, nie rób tego nagle, bo w tym momencie nastąpi nagłe przeniesienie ciężaru ciała, zmiana środka ciężkości i będzie to wyglądać w ten sposób, że będziesz walczył po prostu o to, żeby się nie wywalić. Musisz dać swojemu układowi nerwowemu czas na to, żeby on połapał się, co się dzieje z ciężarem ciała i powoli odrywasz tą rękę. Im wolniej to wykonasz, tym łatwiej Ci będzie utrzymać prawidłową pozycję. Wraz z wzrostem Twojej siły mięśni brzucha możesz sobie zrobić oczywiście trzy serie po trzydzieści sekund, po czterdzieści sekund albo po siedem, osiem, dziesięć dotknięć do każdego barku. Tak więc to by było wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze nagranie. Mam nadzieję, że Ci się ono podobało. Mam nadzieję, że pomoże Ci w prawidłowy sposób ćwiczyć mięśnie brzucha. I pamiętaj, że jest to zestaw dla początkujących, ale jeśli ćwiczyłeś do tej pory tylko skłony na mięśnie brzucha i inne tego typu głupie ćwiczenia, albo nie dbałeś o ustawienie kręgosłupa i wciągnięcie podbrzusza, zanim rozpoczniesz trening brzucha, to gwarantuję Ci, że te ćwiczenia skatują Twój brzuch, tak że nie będziesz aż w stanie na drugi dzień się zaśmiać. E, dobrze, to by było wszystko na dzisiaj. E, nie zapomnij subskrybować kanału, albo nie, wiesz co, mam lepszy pomysł. Ty się zapisz na ten webinar, który organizuję, bo pamiętaj, że to, co Ci tu pokazałem, to jest tylko jedna strona treningu mięśni brzucha. O wiele ważniejsze jest to, co zrobisz w kuchni i ze swoją dietą, a z webinaru dowiesz się właśnie tego, co robić z dietą, żeby ona szła do przodu, żeby dawała Ci efekty. Wszystko na dzisiaj.